Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Program Oldie z falą, odcinek trzydziesty. Dobra, nigdy nie wiem tego, <laughs> szczerze mówiąc, który odcinek. trzydziesty któryś, jak zaś zawsze jest napisane na samym początku albo na YouTubie na samym dole, który mamy odcinek. Wydaje mi się, że trzydziesty drugi. Dzisiaj rozmawiamy o imprezach, które dzieją się w ten weekend. Dla nas, dla Fali Sportu dwie są najważniejsze. O pierwszej powiemy jutro o dziewiętnastej trzydzieści. A ta druga w kolejności przychodząca do nas, dlatego mówię, że druga, ale kto wie, być może najważniejsza tutaj na Pomorzu w tym czasie, to są, uwaga, Akademickie Mistrzostwa Polski w koszykówce kobiet. A dzisiaj razem z nami przedstawiciele, można powiedzieć, organizatorów, tak?
Tak, zdecydowanie.
Organizatorów, tak? Zaczynamy od mojej prawej strony. Dominik Duda, teraz będę czytał te dłuższe <laughs> opi- opisy. Pełnomocnik rektora Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu do spraw sportu akademickiego oraz koordynator sekcji sportu powszechnego Klub Sportowy A Z S A W F I S Gdańsk. Poprawnie?
Dzień dobry. Tak.
Dobrze. Razem z nami jest też Adrian Zajkowski, student, trener siatkówki, wieloletni zawodnik Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu, startujący w Akademickich Mistrzostwach Polski, działacz oraz przede wszystkim zawodnik klubu, znaczy działacz sportu, oj, teraz za długie, nie? <laughs> Działacz Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu oraz klubu sportowego A Z S A W F I S Gdańsk w aspekcie sportu akademickiego. Witam cię serdecznie, witam was serdecznie.
Dzień dobry.
Od razu y, powiedzieliśmy o tym, że miałeś teraz niedawno jakiś sukces, więc y, co to za sukces? Zacznijmy od tego.
Tak, startowałem wraz z reprezentacją naszej Alma Mater na półfinale w piłce siatkowej mężczyzn, półfinale Akademickich Mistrzostw Polski i udało nam się zakwalifikować do turnieju.
Nie, udało to złe słowo.
Udało.
Udało.
No, zdecydowanie zasłużyliśmy.
Zasłużyliśmy.
Pojechaliśmy tam po ten awans i zrobiliśmy wszystko, co, co do nas należało, co sobie założyliśmy. Zajęliśmy w turnieju drugie miejsce, premiowane awansem na turniej finałowy, który odbędzie się w dniach jedenastego czternastego maja w Poznaniu.
Okej, czyli rozumiem, przygotowujemy się już do czegoś, co będzie, przynajmniej dla ciebie, najważniejsze na tą chwilę.
Zdecydowanie jest to, jest to bardzo fajne wydarzenie. W ciągu ostatnich kilku lat udało nam się drugi raz zakwalifikować na turniej finałowy właśnie w siatkówce mężczyzn. I szczególnie dla naszej uczelni, dla naszej reprezentacji znaczy to bardzo dużo, z tego względu, że nasz zespół nie jest, nie jest, nie składa się z zawodników ligowych występujących na co dzień w rozgrywkach zorganizowanych przez Polski Związek Piłki Siatkowej, tylko są to studenci, wręcz amatorzy, a na zawodach rywalizujemy z drużynami ligowymi albo wspieranymi przez zawodników ligowych, czasem nawet z pierwszej bądź z plus ligi. I jesteśmy w stanie walczyć jak równy z równym, często nawet na naszą korzyść. Także, także dlatego uważam, że ten sport akademicki jest bardzo fajny, fajnie przeplata sport zawodowy z amatorskim, co dalej tworzy naprawdę wysoki poziom.
Nie, to super, naprawdę. To po pierwsze szapoba za ten awans. Trzymamy za was kciuki w samym finale, bo lećcie tam jak najwyżej się da, a najlepiej to tak, żeby Gdańsk wygrywał zawsze, nie?
Dziękujemy. Oczywiście.
To, to zdecydowanie najlepsze. No dobra, ale dzisiaj rozmawiamy nie o siatkówce, a o koszykówce. Po pierwsze, jak to się stało, bo pewnie mało kto zna zasady rozgrywek, jeżeli chodzi o Akademickie Mistrzostwa Polski. Jak to się stało, że Gdańsk jest głównym organizatorem, no i że ten pierwszy półfinał jest właśnie u nas. Rozumiem, to są jakieś starania, jakiś wybór, tak jak, nie wiem, olimpiadę wybiera się Igrzyska Olimpijskie?
E, tak, no tutaj startuje się w konkursie ofert do Akademickiego Związku Sportowego. Akademicki Związek Sportowy dzieli to między regiony, tam gdzie faktycznie te ośrodki są raz, że dobrze prosperujące pod względem organizacyjnym, ale też, że środowisko jest mocne pod względem sportowym. Zazwyczaj tym się gdzieś kierują. W zeszłym roku pierwszy raz w ogóle byliśmy organizatorami. Organizowaliśmy właśnie siatkówkę kobiet i koszykówkę kobiet. Nasze starania zostały docenione. Dobrze wypadliśmy. W tym roku również nam przyznano koszykówkę kobiet. Na przyszły rok mamy kolejne aspiracje, kolejne dyscypliny. W tym będziemy chcieli się zmierzyć tak naprawdę z nimi. I dlaczego my? Myślę, że dlatego, że, że wykonaliśmy to właśnie w zeszłym roku bardzo dobrze. Zrobiliśmy to najlepiej, jak potrafiliśmy. Przecieraliśmy dla nas ten szlak. W tym roku znowu było bardzo dużo <clears throat> wymagań w stosunku do nas. Awansowało, w sensie wystartuje bardzo dużo zespołów. Logistycznie jesteśmy teraz przed okresem majówkowym, więc były wyzwania i tak naprawdę turniej zaczyna się już dzisiaj, ale wierzę, że za kilka dni będziemy mogli go super wspominać.
No właśnie, to od razu patrząc na rozgrywki, mamy dziewiętnaście zespołów, bardzo dużo. Może uda nam się do tego czasu jeszcze, bo przyznam, nie jestem przygotowany specjalną grafiką, ale do tego jak puścimy, może mi się uda i będzie taka specjalna grafika jeszcze. dziewiętnaście zespołów, patrząc na, na półfinał, to jest dużo czy mało?
To jest bardzo dużo. Ja osobiście, jak, jak mam za sobą tych startów z kilkanaście, kilkadziesiąt, e, czy jako nasz tutaj pełnomocnik ze strony uczelni, który wysyła te drużyny, czy jako trener, czy, czy jako osoba, która pomagała przy organizacji, no to ja jeszcze nie miałem możliwości gdzieś tam bacznie obserwować tak dużych ampów. Nie są to tak duże ampy pod względem ilości uczestników, bo potrafią być większe na przykład w lekkiej atletyce, gdzie jest bardzo wiele konkurencji, zjeżdżają się uczelnie z całej Polski już od razu na etap centralny, nie półfinałowy, ale pod względem samych półfinałów na, na dyscypliny w grach zespołowych, to, to jest naprawdę bardzo duża ilość drużyn.
No to chapeau bas, bo zorganizowanie właśnie tego jeszcze w okresie majówkowym, gdzie pewnie jest problem z nawet noclegami i hotelami, no to to jest naprawdę niesamowite wydarzenie. Ale mówimy o tym, że cała impreza zaczyna się dzisiaj, ale same mecze roz- zaczynamy rozgrywać jutro, to co dzieje się dzisiaj? Czyli w czwartek, bo nagrywamy w czwartek, żeby każdy wiedział.
W czwartek, czyli dzisiaj zjeżdżają się te zespoły, czyli już pierwsze jest właśnie kwaterowanie. To jest bardzo ważna rzecz, bo tak naprawdę te zespoły pokazują też swój profesjonalizm. Jedni przyjeżdżają szybciej, jeszcze się przygotowują do tych meczów, inni przyjeżdżają na ostatnią chwilę, traktując to jako akademicką imprezę, czyli atmosferę, zabawę, sport. Aczkolwiek są drużyny, które starają się, no przykładem tego są właśnie nasi siatkarze, którzy nie są tak zasileni zawodnikami ligowymi, więc w ich przypadku to jest w większości ciężka praca, żeby awansować i gdzieś iść dalej. Są zespoły, które są powiedzmy bardziej utalentowane ze względu na swój personel i gdzieś podchodzą do tego na większym luzie, więc to jest już pierwszy aspekt, który się dzieje, czyli te zakwaterowanie, profesjonalizm.
To przepraszam, od razu się zapytam o ten większy luz. Czy jeszcze zdarzają się takie ekipy faktycznie, które przyjeżdżają dla zabawy i potem następnego dnia trzeba brać alkomat? Czy już nie?
Znaczy, ja myślę,
Bo kiedyś pamiętam, że tak było.
znaczy, ja myślę, że, że, że ten luz jest w nas. To, to nie tak, że my jesteśmy jakoś bardzo spięci, że, że to, co wypracowaliśmy, to musimy, to musimy poka- pokazać, mówię, na siłę i że tego takiego przysłowiowego piwka integracyjnego też nie może się pojawić, bo, bo tak wcale nie jest. No, A M P to jest przede wszystkim taka integracja studencka. Wiadomo, że sukces sportowy y, powinien przeważać y, w tym miejscu i, i widać w dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent zespołów tak jest, że, że, że zespoły jadą walczyć o ten sukces sportowy, ale, ale to nie, nie, nie przeszkadza tej integracji. Są pojedyncze zespoły, które faktycznie oceniają swoje szanse jako bardzo niewielkie na tą walkę sportową, więc właśnie traktują przede wszystkim tą integrację, że mogą wyjechać razem, mogą z innymi zespołami się spotkać, a sportowo nie mają na tyle środków i takiego, takich umiejętności, żeby walczyć z tymi mocniejszymi zespołami.
Mhm.
Więc mówię, gdzieś taka, taka zdrowa integracja pomiędzy tą, tą zabawą a sportem no, występuje w Akademickich Mistrzostwach Polski.
Mhm. Mhm. Okej. Teraz patrząc na, na przykład na grupę A, zerkam, że mamy tutaj od nas Politechnikę Gdańską. Wasza ekipa jest także w grupie A, potem w grupie B mamy Gdański Uniwersytet Medyczny, czyli mamy już trzy zespoły z, od nas, z Gdańska, z Trójmiasta. I w grupie D mamy Uniwersytet Gdański i Akademię Marynarki Wojennej w Gdyni, czyli mamy, ile powiedziałem? Raz, dwa, Pięć drużyn.
Pięć.
Yy, czyli można powiedzieć, z takich typowo państwowych uczelni mamy wszystkie, które są reprezentowane, czyli dla każdego to ważne.
Jeszcze Uniwersytet Morski chyba mógłby być, tak?
Ale nie, u nas, u nas ich nie ma, Uniwersytetu
No właśnie nie ma, ale...
No jest to, tak, tak.
Morskiego, ale z tych wszystkich takich uczelni, no to oni też re- regularnie startują. Za tydzień z nimi nasze uczelnie będą się spotykać na koszykówce mężczyzn na przykład. Ale tak, no te uczelnie startują regularnie i to, co jest dosyć ciekawe, no to to są zazwyczaj też uczelnie, które od razu awansują do finałów w większości przypadków. W zeszłym roku w przypadku koszykówki mężczyzn i kobiet udało nam się również ten finał e, osiągnąć i w przeciągu tak ostatnich tych powiedzmy siedmiu lat gdzieś tam regularnie w połowie dyscyplin nasza uczelnia startuje, a pozostałe uczelnie również zazwyczaj się meldują w finale. Także tutaj nasz ten ośrodek trójmiejski, bym powiedział, jest, jest naprawdę mocny pod względem sportu akademickiego.
Ale czy można tak powiedzieć, że Akademickie Mistrzostwa Polski są trochę wzorowanym na to, co się dzieje typowo w Stanach Zjednoczonych z tą uniwersytecką dyscypliną, każdą dyscypliną sportu, gdzie tam są naprawdę no, olbrzymie pieniądze pakowane w to wszystko, w tą otoczkę, w, w przygotowania, już nie mówiąc o, o koszykówce, z której potem tak naprawdę leci, leci wszystko do N B A. E, czy tak naprawdę ta organizacja tutejsza to idzie w tą stronę?
Myślę, że gdzieś to jest trochę moje takie zdanie, że lata temu to powstały dwie kultury. Jedna, która powstała tam i jest w tym sporcie akademickim na troszeczkę innych zasadach niż to, co się dzieje tutaj u nas w Europie czy u nas w Polsce. Tradycje nasze są wielo, wieloletnie i bardzo mocne pod względem sportu akademickiego. Przez federacje międzynarodowe jesteśmy wysoko oceniani pod względem organizacji, pod względem rywalizacji, pod względem zaangażowania uczelni. Te pieniądze no, nie są równomierne do tych, które są w Stanach, co się przekłada właśnie...
Ale to w wielu dziedzinach. <laughs>
Tak, ale to właśnie myślę, że, że przez to jest może trochę mniejszy odbiór. Społeczeństwo nie jest nauczone tak bardzo wspierania i kibicowania tych drużyn akademickich, a poziom sportowy pokazuje, że tam rywalizują tak naprawdę ci sami ludzie, czyli zawodnicy, którzy już później u nas są obecnie ligowi, a w Stanach Zjednoczonych byliby za chwilę zawodnikami ligowymi, czy wyjeżdżaliby w świat grać, więc w tym przypadku to są podobne personalia, a trochę inny jeszcze jest odbiór społeczeństwa, bym powiedział, nad czym wszyscy pracujemy, żeby przede wszystkim właśnie dociągnąć medialnie, widowiskowo, czy pod względem właśnie tego fanbase'u do, do tych Stanów Zjednoczonych.
Znaczy ja myślę, że sama organizacja jest troszeczkę inna, bo nawet na przykładzie tej siatkówki naszej to w Stanach nie ma zawodowej ligi, tak jak u nas jest Plus Liga, pierwsza liga pod patronatem, no to, to, to wiadomo, ale tam jakby ta akademicka jest właśnie na, na najwyższym szczeblem rozgrywkowym i z tej akademickiej zawodnicy trafiają do, do tych lig w innych, w innych państwach, tak?
Mhm. No, ale mamy najlepszą ligę na świecie, no nie oszukujmy się. No. Mhm.
W Stanach nie ma takiej zawodowej ligi.
Więc no, sama organizacja jest zupełnie inna, także nie można by, tak myślę, rozpatrywać naszego Akademickiego Związku Sportowego i tych rozgrywek kampowych w porównaniu do, do Stanów. Jednak myślę, że czerpie tu, jest tutaj ogromny potencjał, który, który jeśli zostanie mądrze poprowadzony, to może być wykorzystany, bo tak jak wspomniałem wcześniej, rozgrywki Akademickich Mistrzostw Polski stoją nieraz na bardzo wysokim poziomie, który, który mógłby się skonfrontować z, z ligami z, pod patronatem polskich związków, więc jak już jest poziom sportowy wysoki, to dlaczego tego nie pokazywać ludziom, nie, nie interesować ludzi?
No tak, przy tym właśnie potrzebna jest ta cała otoczka. Jak widzę, to wy w tą stronę idziecie, chcecie zrobić z tego wspaniałe widowisko też dla kibiców, więc od razu powiedzmy faktycznie, kiedy kibice mogą przyjść, pojawić się, obejrzeć to, czy muszą coś płacić, czy nie muszą coś płacić. No i coś może o terminarzu właśnie dokładnie, kiedy zaczynamy, może jakiś pierwszy mecz, jak to wygląda.
Tak, no pod względem, pod względem właśnie tego terminarzu, od tego bym zaczął, to mamy bardzo dużo spotkań ze względu na ilość drużyn. To jest czterdzieści osiem meczów do rozegrania w trakcie trzech dni, tak naprawdę dwóch i pół dnia. Więc piątek, sobota będziemy grać od godziny ósmej do godziny dwudziestej pierwszej, także tych meczów będzie naprawdę dużo do obejrzenia. Kibice mogą oglądać zarówno transmisję online, która jest darmowa, jak i przyjść faktycznie na halę i wspierać te zespoły również za darmo, co jest, uważam, że super inicjatywą, że można tych zawodników zobaczyć z bliska, można z nimi też łapać kontakt praktycznie z tymi samymi osobami, które w lidze rywalizują. I to, co jest jeszcze takim właśnie super, uważam, z naszej strony, co, na co chcemy postawić, to raz, że jest ten odbiór medialny, ale my chcielibyśmy jak najbardziej sprawić, że ci uczestnicy, którzy do nas przyjeżdżają, faktycznie czują się zaopiekowani. No i w zeszłym roku my stworzyliśmy też strefę zdrowia na naszych mistrzostwach. W tym roku będzie ona ponownie, gdzie no dzięki naszym inicjatywom są też fizjoterapeuci, jest możliwość kontaktu z nimi, regularnego wsparcia, bo mimo wszystko jest to sport akademicki, bardzo często jest on właśnie na tym drugim miejscu po sporcie zawodowym i mimo iż jest ten poziom, to czasami są mniejsze fundusze i dlatego fajnie, że te osoby mogą przyjechać, mogą poczuć się zaopiekowane, zadbać o siebie, pójść do fizjoterapeutów, popracować nad sobą, ponieważ no, jeżeli rozgrywają na przykład po trzy spotkania dziennie, no to jednak organizm odczuwa to. Trzy spotkania dziennie przez trzy dni to jest naprawdę duży wysiłek.
Mhm. No tak, to jest z tego, co rozmawialiśmy jeszcze, albo nie, miejsce, bo to jest ważne, bo każdy, kto chciał przyjść, gdzie rozgrywane są mecze.
Tak, tak. Rozgrywamy je na Centrum Sportowym właśnie Gumedu, Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego.
Uważamy to miejsce naprawdę za bardzo dobre. Tutaj w naszym Trójmieście nie mamy takich możliwości, może prócz naszej bezpośrednio też Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu, gdzie mamy cały kompleks obiektów blisko siebie, ale nie ma innego takiego miejsca, gdzie możemy mieć dwa boiska obok siebie i rozgrywać dwa mecze w tym samym momencie. Zazwyczaj musielibyśmy się posiłkować dwoma osobnymi halami, a tutaj chcemy przede wszystkim iść w stronę tego odbioru i kibic może w tym momencie być na jednym, na drugim spotkaniu. Można zostać z jednego spotkania na drugie, żeby ułatwić nawet taką komunikację, to w tym roku ułożyliśmy tak harmonogram, że mecze zaczynają się na zakładkę piętnastominutową, żeby właśnie cały czas na tym boisku coś się działo, żeby ta osoba, która przyjdzie kibicować, widziała, nie zastawała takiego stanu, że jest puste boisko, czekamy na rozgrzewkę, jest na przykład wzięty timeout. Cały czas, żeby coś na tym boisku się działo. Jest oddzielony oczywiście kotarą, więc nie ma problemu, że gdzieś piłki przenikają. Pod względem takim audio też nie było problemów, że zagłuszaliśmy siebie nawzajem, czy, czy decyzje sędziów odgwizdywane też były niejasne, na którym to jest boisku. W zeszłym roku tego uniknęliśmy, a jednak na tej hali cały czas coś się dzieje i mamy dwie pełnowymiarowe płyty boiska obok siebie, co jest no, w Trójmieście rzadkość.
Czyli nie będzie czasu, żeby wyjść sobie na przykład po frytki, bo cały czas coś się dzieje.
Będzie ciężko, ale jeżeli kibic przyjdzie na przykład na siedem spotkań jednego dnia, no to myślę, że można mu wybaczyć, jak na dziesięć piętnaście minut sobie wyjdzie.
Poza tym wiadomo, która część meczu jest najbardziej emocjonująca. Przeważnie jest to końcówka, także te, te pięć minut zawsze się znajdzie dla siebie.
Okej, z tego co pamiętam, hala Gumedu to jest ulica Dębowa, prawda?
Tak, Dębowa dwadzieścia jeden.
Tak.
Dzielnica Gdańsk Aniołki.
Tak jest, bardzo blisko centrum Gdańska, więc dojazd też jest bardzo łatwy. Nawet chyba autobus dwieście osiemdziesiąt trzy niedaleko podjeżdża, tak mi się wydaje.
Podjeżdżają tam też autobusy, podjeżdża blisko jest cała, cała tutaj przy naszej Alei Grunwaldzkiej linia komunikacyjna z tramwajami. E, też jest niedaleko, także
I S K M K, stacja Gdańsk Stocznia, też piętnaście minut piechotą, jesteśmy na miejscu.
A czy jakieś zespoły już się pojawiły, już przyjechały?
z tego, co mi deklarowano, to pierwsze drużyny miały przyjechać około godziny szesnastej, także właśnie teraz powinny zjeżdżać.
Okej, a jaki macie taki odbiór właśnie od tych zespołów, kiedy wiedzą, że właśnie mają przyjechać do Gdańska?
Dla zawodniczek w większości przypadków jest to super, bo Trójmiasto jednak samo w sobie jest naprawdę atrakcyjnym miejscem. Pod względem sportowym, no to mówię, też stoimy wysoko. W tym roku wszystkich naszych uczestników jakby przepraszamy i bardzo dziękujemy za wyrozumiałość i cierpliwość, bo do samego końca pracowaliśmy nad wszystkimi tymi obiektami noclegowymi. Naprawdę nie było łatwo w tym okresie majówkowym. Tam jak rozmawiam z innymi drużynami, które niedługo będą na przykład coś organizować, no to teraz jest bardzo ciężki okres na to. No w efekcie w większości Wszystkiemu staraliśmy się sprostać tak, żeby, żeby były tym drużynom jak najbliżej i główną bazą noclegową, która miała być docelowo, jest na przykład hotel, który jest pięćset metrów już od hali, także te osoby będą mogły dosłownie sobie przysłowiowo w klapeczkach przejść z hali do pokoju i na tym nam zależało. No jednak w momencie, gdy dowiedzieliśmy się, że w porównaniu do zeszłego roku na dwanaście zespołów, gdzie było, zakładaliśmy w tym roku szesnaście, wyszło dziewiętnaście, no to te noclegi czasami są trochę no, bardziej oddalone od tego obiektu, no ale wciąż wszyscy jesteśmy w Gdańsku, co jest yy, uważam wa- za ważne, bo ten Trójmiasto jednak jest dobrze skomunikowane, także damy radę dotrzeć. Byliśmy też na takich mistrzostwach, gdzie komunikacyjnie trzeba było się bardzo daleko przemieszczać i, i wierzę, że będą jak najbardziej zadowoleni z tego odbioru, że jednak jest to Gdańsk i że mogą przyjechać tutaj do nas i zobaczymy. Mam nadzieję, że będą wybierać ten kierunek w A Z S-ie dalej.
To jest ten wasz półfinał, ogólnie można powiedzieć cały turniej. To jest całkiem niezła też reklamówka miasta, więc też się tak zastanawiam, miasto wspiera takie inicjatywy?
Pod względem miasta, to miasto bardzo mocno wspiera nasz klub sportowy, który jest organizatorem też tego wraz z Akademią Wychowania Fizycznego, więc co do samego turnieju nie udało nam się w tym roku jakiegoś dodatkowego wsparcia uzyskać. Tak naprawdę też staraliśmy się dać jak najlepszą ofertę dla naszych uczestników. Staraliśmy się, żeby te oferty, w których uczestnicy płacą za siebie, nie były najwyższe. Udało nam się pozyskać kilka dotacji, między innymi z miasta Gdańsk, więc wspiera. Oczywiście wierzę, że to jest duża wizytówka. Mi osobiście wiele lat temu się marzyło, żeby zorganizować taką naprawdę wielką, wielką imprezę, gdzie byłyby dwie dyscypliny skumulowane w jednym momencie i zrobić z tego imprezę dla całego Trójmiasta, bo już naprawdę poszlibyśmy dalej niż za miasto Gdańsk i tak jak społeczność ta akademicka przyjeżdża sportowo się integrować ze sobą, to bardzo liczyłem, że również bylibyśmy w stanie robić objazdówki kibiców z jednego miejsca na drugie, z jednej dyscypliny na drugą i tak naprawdę mocno zintegrować cały nasz region.
Czyli tak można powiedzieć, marzycie trochę o uniwersjadzie.
Można by tak powiedzieć, ale myślę, że Trójmiasto nie jest takim idealnym kierunkiem do takiej uniwersjady. W zeszłym roku były Europejskie Igrzyska Akademickie, odbywały się one w Łodzi i no zjechała się potężna ilość drużyn, bardzo wielu wolontariuszy, jeszcze więcej uczestników, do tego wszystkiego kibice. No i Łódź była gotowa pod względem noclegów, pod względem zagospodarowania praktycznie całego miasta pod, tak, pod taki event, a jednak no wiemy, że tutaj samo w sobie Trójmiasto sportowo jest mocne, więc myślę, że byłoby to bardzo ciężkie, bo w międzyczasie były, byłoby dużo meczów jeszcze wciąż Ekstraklasy, Superligi, pierwszej ligi, drugiej ligi w wielu różnych dyscyplinach, przez co ciężko by było to wszystko, czy nawet komunikacyjnie, czy pod względem zakwaterowania, a nawet bym powiedział, że pod względem samych sędziów mogłoby być ciężko, bo sami teraz też to przerabialiśmy, że w podobnym okresie w Polsce dzieje się kilka różnych powiedziałbym, eventów dla sędziów, różnego rodzaju mistrzostw i nawet o to trzeba było gdzieś tam się porządnie postarać, żeby to zabezpieczyć.
Ale wszystko się udało.
Dokładnie tak.
Organizacja na piątkę z plusem czy na szóstkę?
Lubię takie rzeczy podsumować po czasie, także będą punkty gdzieś tam ewaluacyjne, żeby się do tego odnieść. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie naprawdę najlepiej, jak się uda. Przede wszystkim raz, że sportowo będziemy w stanie rozstrzygnąć, kto awansuje do finału, bo to jest nasz główny cel, a dwa, że po prostu te zespoły spędzą super czas i przede wszystkim dla mnie personalnie ważne jest, żeby to był zdrowy czas, że mogą jednak się pobawić, mogą mieć bardzo dużo rywalizacji akademickiej, ale żeby ona przebiegła jak najbardziej zdrowo. Cieszę się, że właśnie ten sport się teraz nam rozwija, dynamizuje, ta koszykówka jest coraz szybsza, e, coraz bardziej atrakcyjna i chcemy, żeby za tym też szło zdrowie, także organizacyjnie patrzymy tak holistycznie na cały ten aspekt.
A finał już wiadomo gdzie jest?
Tak, finał odbędzie się w Lublinie w tym roku.
W Lublinie. No myślałem, że tak jakbyście awansowali ten z automatu byście dostali potem finał i...
Nie, nie, to już na samym początku roku akademickiego mniej więcej są znani organizatorzy. Aplikujemy w konkursie takim ofert, można by powiedzieć, już w czerwcu, przed wakacjami i do końca roku kalendarzowego te decyzje już są podjęte, kto będzie organizatorem. Także to zazwyczaj pozostaje. Musiałoby się naprawdę coś ciężkiego wydarzyć, żeby się organizator zmienił, ale to nie jest na zasadzie właśnie takim ligowym, że, że jak mamy tutaj tyle zespołów, awansujemy, to że już później dzieje się to u nas.
Mhm. Okej, to teraz już tak typowo sportowo, a na co liczy Akademia Wychowania Fizycznego i Sportu na tym turnieju? Zwycięstwo, awans, tylko...
Zdecydowanie awans, zdecydowanie awans. No mam tą przyjemność, że oprócz tego, że jestem organizatorem, to jestem też trenerem naszych koszykarek, więc ja zawodowo staram się wychodzić z tego założenia, żeby myśleć na jeden mecz do przodu, więc przed nami, przed moimi dziewczynami stawiam taki cel, żebyśmy skupili się na najbliższym meczu, żeby go jak najlepiej rozegrać. Tak naprawdę wszystkie dla nas mecze są bardzo istotne, więc nawet nie patrzymy tak naprawdę na terminarz. Wiemy, że mamy mecz jutro pierwszy o jedenastej czterdzieści pięć i nie patrzymy, z jakim to będzie rywalem, tylko patrzymy na siebie, żebyśmy my zagrali jak najlepiej jesteśmy w stanie zagrać. No i wiemy, że tak naprawdę wyjście z dobrego miejsca w grupie już nas zbliża do tego awansu bardzo, bardzo mocno.
A ile właśnie, bo tego chyba nie powiedzieliśmy, ile, ile drużyn awansuje do finału?
Tak, no z dziesięć drużyn awansuje do finału i no to jest dużo na dziewiętnaście zespołów. Także tutaj pod względem całego systemu rozgrywek trzeba jednak mocno popracować w grupie, żeby awansować z grupy, bo już wyjście z pierwszego, z drugiego miejsca, no to automatycznie to jest osiem drużyn, które awansuje.
Mhm.
Jeszcze później trzeba się pobić po ostatnie dwa miejsca.
No okej, tego wam życzymy, żeby to na spokoju wyszło. Szczerze mówiąc, trzymamy kciuki za wszystkie trójmiejskie uczelnie, żeby w finale było miło, przyjemnie dla nas, dla Pomorza. Co prawda szkoda, że ten finał tak daleko, ale mam nadzieję, że następny zmienimy i wszystko będzie u nas, bo Gdańsk fajnie, gdyby był stolicą akademickiego sportu. Gdzie tam jakaś Warszawa, gdzie tam jakiś Lublin, zostawmy to ogólnie, Gdańsk wygrywa. E, przepraszam, Gdańsk, Sopot, Gdynia, Kościerzyna, Kartuzy, bo to całe Pomorze, nie? Bo teraz wyjdzie, że ja tylko za Gdańskiem, a to telewizja pomorska w tym wypadku. No dobra, to jedna ważna informacja. Fala Sportu będzie prowadziła transmisję z meczów koszykarskich pań z Akademickich Mistrzostw Polski. Zaczynamy już jutro. Dzisiaj na Facebooku podamy wszystkie informacje dokładnie o której godzinie, gdzie, dokładnie z link i tak dalej, żebyście wszystko wiedzieli i mogli sobie kliknąć. Co prawda piątek może nie jest najlepszym takim dniem, żeby pojawić się, no bo rano wszyscy gdzieś tam pracują, ale dlatego zapraszamy, żeby kliknąć w pracy w link, trochę tam jak szef nie widzi, po prostu tam gdzieś telefon, tego kliknąć sobie, oglądać, zawsze przyjemnie. My jako Fala Sportu zrobimy wszystko, żeby było idealnie. No i do tego dziewczyny jako sportsmenki, mam nadzieję, dodadzą drugie i będzie co oglądać. To może jakieś zaproszenie od władz, proszę.
Serdecznie Was zapraszamy na nasz turniej, przede wszystkim do kibicowania, ale możecie uczestniczyć czy zarówno w transmisjach, czy będziecie mogli uczestniczyć bezpośrednio na hali. Zapraszamy na halę, żeby było nas jak najwięcej, żeby ta atmosfera faktycznie, żeby dziewczyny to czuły, że są wspierane, żeby rozegrać taką ilość spotkań. Myślę, że w ich imieniu można za to już z góry podziękować, bo to dla nich dużo znaczy. A wszystkim osobom, które będą oglądać transmisję, to życzymy, żeby była ona jak najciekawsza dla Was.
Tak, i żeby nie było problemu z internetem. Tego sobie życzymy.
Tego sobie życzymy wszyscy.
Bo jak nie będzie problemu z internetem, to wszystko pójdzie gładko. No dobrze, kolejny program Oldi z Falą już za dwa tygodnie, bo za tydzień mamy majówkę i przyznam, że ja się urlopuję po Akademickich Mistrzostwach Polski, gdyż całego powera z siebie dam. Poza tym pamiętajmy też, że w sobotę mamy Mistrzostwa Polski w Unii Hokeju, więc wszystko będzie można zobaczyć na, na naszych kanałach. Serdecznie zapraszamy. Ja wam jeszcze raz życzę sukcesów. No i do zobaczenia jutro rano.
Do zobaczenia.
Życzymy udanego czwartku, a jutro już piątku. Trzymajcie się, pa pa.